Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie witam po tygodniowej przerwie, ale pracowaliśmy nad bardzo ważnym projektem. Nie będę jeszcze na razie o nim opowiadał. Jak już ten projekt wyjdzie lub będzie w toku, na pewno poinformujemy. Proszę Państwa, dziękuję jak zwykle za wpłaty, za dobre maile. Każda złotówka się liczy na nasze stowarzyszenie, bo przez to możemy pomagać innym. Także jesteśmy bardzo Państwu wdzięczni. Proszę Państwa, właśnie zbieramy teraz na nagłośnienie, ponieważ już gdzieś pod koniec wiosny chcemy plenerowo, no plenerowo za dużo powiedziane, ale chcemy robić na żywo spotkania. Takie właśnie pogadanki, rozmawiać o życiu po życiu, o naszym działaniu, o różnych innych rzeczach i do tego potrzebne jest nam nagłośnienie, dobre kolumny, wzmacniacz i mikrofony bezprzewodowe. Jak zwykle nie zawiodę się na Państwu, a więc liczę na wpłaty i będziemy mogli potem robić takie sesje i spotkania, o czym oczywiście poinformujemy. Proszę Państwa, sprawa Ziemniaka i Sasa. Myśmy zrobili o tym film, szerokim echem się ten film jakby, że tak powiem, obił, jeżeli to jest dobre słowo, ale dużo było wpisów, duże zainteresowanie. Ktoś napisał, no proszę Państwa, zrobiliście film, polataliście i co dalej? Otóż gdyby to od nas zależało, byłoby już to dalej. Natomiast nie zależy to do końca od nas, musimy czekać. Ale sprawa Ziemniaka i Sasa jest w toku. Komenda Wojewódzka Policji analizuje akta z komendy z Gryfic. Czekamy. Podobno ma być załatwiony też georadar. No zobaczymy. Proszę Państwa, i sprawa Fabiana. No tutaj też nakręciliśmy jakiś materiał o tym. Sprawa utknęła. Tam jest w ogóle nieciekawie. Mówiąc szczerze, można dostać po głowie jeszcze, ale jak to mówią, Pan Bóg czuwa nad tymi, którzy są dobrzy. Bóg jest dobry, zawsze to mówię. I mamy panią mecenas, mamy panią prawnik, to nazywam ją taką panią MacGyver, ponieważ z niczego potrafi zrobić wszystko. I proszę Państwa, dzięki oto tej pani mecenas sprawa Fabiana dostała interwencję poselską. Tu już nie chcę wdawać się w szczegóły, co trzeba było zrobić, ale wszyscy zatrzęśli portkami.
Tam, gdzie powinni. I teraz sprawa znowu nabrała rozmachu i jak wyjdzie, poinformujemy. Także o sprawie Ziemniaka i Sasa, jak już tylko ruszymy w teren i coś będziemy wiedzieli, poinformujemy, ale także i poinformujemy o sprawie Fabiana. Ale jeszcze raz powtarzam, dzięki naszej pani MacGyver, bym powiedział, czyli pani naszej mecenas. Proszę Państwa, i także dziękuję za współpracę, za to, że Państwo tutaj z nami są, że nas wspierają dobrym słowem, nawet i tym złym słowem, ale zawsze jest dobra energia. Proszę Państwa, niedługo już za chwilę będzie też panel członkowski, a więc będzie można się zapisać do naszego stowarzyszenia, ale o tym wszystkim jeszcze poinformujemy, ale to już będzie lada dzień. Proszę Państwa, no a w świecie w ciągu tych 2 tygodni działy się różne ciekawe rzeczy, które gdzieś tam zawsze są pomijane, ponieważ ja już mówiłem, co jest priorytetem. Jak komuś ktoś wsadzi nóż w plecy, wtedy będziemy o tym wszyscy wiedzieli i przez 2 tygodnie wałkowali, pod jakim kątem został wsadzony, czy ktoś sobie doprawił nos, to czy powinien. A tu proszę. Nastolatkowie uratowali ośmiolatka, który zsunął się z wyciągu krzesełkowego. Szybka interwencja tych nastolatków nie doprowadziła do śmierci ośmiolatka. No ale przecież o takich wyczynach nie będziemy mówili. Ale po co w gazecie to pisać? Przecież podobno jakaś tam jedna drugiej nawymyślała i powiedziała, że jest do bani. O, to jest ciekawe. Tu zróbmy artykuł o tym. Czy mamy na przykład przełom w medycynie? Ogłoszono drugi przypadek wyleczenia pacjenta z HIV. Więc medycyna idzie do przodu. Podobno jest to jakiś lek, który może dać po prostu rewolucję w tej dziedzinie. Gdzieś tam mała wzmianka, po co o tym pisać, tak? Proszę Państwa, no ja myślę, że powinniśmy czytać dobre rzeczy, bo te złe to już nam po prostu wychodzą bokiem. Ja przynajmniej nie mam ochoty czytać o złych rzeczach, ale też o głupich, o dziwnych, o niezrozumiałych. Proszę Państwa, teraz w modzie, jeśli w ogóle to jest moda, jest molestowanie. Proszę mnie źle nie zrozumieć, to nie jest trendy żadne, ale teraz jak człowiek pisze CV, to miło byłoby wpisać, że był kiedyś molestowany. Dlaczego o tym mówię? Proszę Państwa, wszyscy teraz gdzieś przyznają się, że ktoś gdzieś kogoś molestował. Coś niesamowitego. Po 20 latach znowu jakaś aktorka, nie tam po 30 latach, to jest pani, która już chodzi o lasce, teraz publicznie oświadcza, że jakiś aktor znany, tu podaje imię, molestował ją.
Proszę Państwa, no coś niesamowitego. Ja nie wiem, czy tu się trzeba publicznie przyznawać. Oczywiście o tym trzeba mówić, jak najbardziej, napiętnować. Ale jakaś tutaj starsza pani, która ledwo oddycha, to wszystko jest jakieś dziwne. I co, proszę Państwa? Była u mnie pewna pani, która straciła syna. Syn zginął w wypadku samochodowym. No już tam nie ma go na ziemi wiele lat. I opowiada mi spotkanie z panią psycholog. Przyszła do pani psycholog, no i chce opowiadać o swoim zmarłym synu, a psycholog mówi, ale proszę panią, syna już nie ma, zapominamy o tym, odrzućmy to. Ja widzę, że pani jest cała znerwicowana. A może wróćmy do dzieciństwa, może panią dziadek molestował. I w tym momencie nastała cisza. A jak dziadek molestował? Ale o co chodzi? Ja chciałem porozmawiać o moim synu. Nie, ja rozumiem o pani synu, ale pani syna już nie ma, zostawmy. Wróćmy do dzieciństwa. Czy nie molestował panią dziadek? No bardzo mi przykro, nie molestował. Wzięła i wyszła. I tak to się zaczyna, proszę państwa. To molestowanie stało się jakimś, nie wiem, jakimś wyznacznikiem naszego życia. Wszyscy byli molestowani. No ja nie byłem. Może to przykre. No to taki żart. Proszę Państwa, taka ciekawostka też to wyczytałem. No to jest nawet ciekawe. Dzieci wracały ze szkoły, dwóch nastolatków, jeden miał 11 lat, drugi miał 12 i zobaczyli w parku wysypane śmieci. No, popatrzyli na te śmieci, przecież nieraz je widzieli, ale okazało się, że na tych śmieciach wysypanych jest jakaś karteczka. Przeczytali tą kartkę, okazało się, że tam jest jakiś rachunek, jest adres tego, co wyrzucił te śmieci. Dzieci, jak to dzieci, nie myślały zbyt długo, zebrały te śmieci i poszły pod ten adres. Ba, mało tego, wzięły jeszcze inne śmieci, które się dało zebrać i wysypały pod drzwi temu panu. Niestety czy stety kamery uchwyciły tych dwoje nastolatków. Pan wniósł sprawę do sądu i teraz dzieci są sądzone za zaśmiecenie temu panu podwórka. No, proszę państwa, to jest niesamowite, bo ja raczej bym ukarał tego pana, że wywalił te śmieci do parku, a nie dzieci, że przyniosły mu z powrotem pod drzwi. Niestety sprawa jest w toku, jest rozwojowa, jak to u nas, i dzieci mają tutaj, mówiąc najprościej, przechlapane. A ów pokrzywdzony, w cudzysłowie, prawda, rozpoczął batalię, że mu zaśmiecili, że jak mogli, że młodzież jest zdefraudowana, zepsuta i zgniła, że rodziców trzeba ukarać mandatem, że on żąda odszkodowania. A co tu sądzić? Jest dowód, jest kartka pana śmieci, bierz pan je z powrotem. No coś niesamowitego. No ale tak to, proszę państwa, bywa.
Proszę Państwa, dostajemy, jak powiedziałem, wiele maili, dobrych, fajnych wpisów, ale zawsze będzie mnie to dziwiło. Jedna rzecz oczywiście, o której chcę powiedzieć. Proszę Państwa, pisze jakaś pani, że jej syn zaginął, nie ma go już tam od pół roku. Czy Państwo są w stanie pomóc? Oczywiście nie zostawimy tej informacji od tak, jasne, a więc odpisujemy, bo pani nawet numeru telefonu nie zostawiła. Tak, jesteśmy w stanie pomóc. Pani więc odpisuje, co się stało z synem, wysyła zdjęcie i mówi: czekam. Proszę Państwa, to niesamowite. Ale przecież tu zaginął syn. To trzeba zadzwonić, porozmawiać, przyjechać. No, chyba że jest się z Ameryki Północnej, no to rozumiem. I teraz zastanawiam się, czy jaki to szacunek do tego dziecka, czy do tej całej sytuacji. Napisała, oczywiście można napisać maila, podać numer telefonu, my oddzwonimy, albo powiedzieć zadzwonię, a tu wszystko ma być załatwione mailowo, tu nie ma syna i wiadomość, jaką będziemy mieli, też musimy wysłać mailowo i nawet się nie dowiemy, jak ma na imię być może ta pani, albo w ogóle nic. Proszę Państwa, to jest niesamowite, ale bardzo często tak się zdarza, że przy bardzo poważnych sprawach ludzie piszą do nas. Nawet nie dzwonią. Proszę pana, było włamanie do mojego domu. Jest mail. Czy jest pan w stanie znaleźć sprawców? Odpisujemy. Tak, proszę podać szczegóły. Czy mógłby pan zadzwonić? Odpisuję. Mieszkanie tu i tu, stało się to i to, czekam na wiadomość. I znowu nie dzwoni. No co to jest? Boi się rozmawiać przez telefon? Jąka się? Czy może jest niemową? No to by napisał, jestem głuchoniemy. No proszę Państwa, to zadziwia mnie. Tak to zadziwia mnie naprawdę. Jak to może być? No ale tak to niestety jest. Więc staramy się być zgodni z własnym myśleniem, szacunek dla tego, co robimy, bo wolę rozmawiać przez telefon, a już w ogóle nie wyobrażam sobie, żeby nie przyjechać, nie rozmawiać o zaginionym synu, tylko wysłać mail, zwłaszcza że ja jestem w Warszawie, a pani, prawda, pisze z Radomia. I jeszcze dopisuje, daleko jest do pana. A tu syn zaginął. Ona mówi, że daleko jest. Wtedy sobie myślę, może ty lepiej, chłopie, nie wracaj. Proszę Państwa, nasze stowarzyszenie weszło już w nowy rok. Mieliśmy właśnie walne zebranie naszych członków.
Wszystko musi się odbyć zgodnie z literą prawa, a więc musimy to zrobić. Proszę Państwa, także zmieniamy adres naszej siedziby stowarzyszenia, bo mamy go gdzie indziej, a więc już będzie w Izabelinie, tutaj gdzie mieszkam. Wszystko musi być załatwione prawnie. Proszę Państwa, rozliczamy się, bo przecież my się musimy rozliczać, mamy księgową, to wszystko jest jak trzeba, ale proszę Państwa, trzeba także mieć podpis elektroniczny. I okazało się, że ten podpis musimy złożyć. Nie było w tym by nic dziwnego, ale okazuje się, że trzeba 300 zł zapłacić za złożenie podpisu elektronicznego. To jest opłata raz na rok. Proszę Państwa, jeżeli ktoś prowadzi firmę dużą, poważną i ciągle te podpisy musi robić, ja rozumiem. Ale my, którzy raz w roku musimy taki podpis dać, jako stowarzyszenie, też musimy płacić 300 zł za ten podpis. No coś niesamowitego, proszę Państwa. I to jest właśnie tak. Powstały jakieś firmy od razu, które mówią, my za ciebie wyślemy ten podpis elektroniczny, weźmiemy mniej. No i handelek kwitnie. A my musimy raz w roku jeden podpis złożyć. Proszę Państwa, dzisiaj mówię trochę dłużej, ponieważ no nie było mnie na antenie, jakby to powiedzieć, przez jakiś czas. Proszę Państwa, już tutaj na lato, początek lata chcemy zorganizować pierwsze spotkanie, pierwszy taki jakby wyjazd weekendowy dla rodzin, które straciły dzieci. Proszę Państwa, mówię już o tym wcześniej, chociaż szczegóły jeszcze będziemy podawać, ale jeżeli ktoś z Państwa chciałby się na taki no, weekendowy piątek, sobota, niedziela turnus załapać, jeżeli ktoś jest po stracie najbliższej osoby, ale kładziemy tu nacisk na dzieci, to proszę się przez nasze stowarzyszenie skontaktować. Także będziemy o tym, proszę Państwa, informować, ale już tutaj zapowiadamy, że coś takiego będzie. Program potem podamy, co będzie podczas paru tych dni, jakie zajęcia. Postaramy się mieć dobrego psychologa i w ogóle takie zajęcia, abyśmy razem mogli rozmawiać o tym, co się wydarzyło i pomóc sobie. Proszę Państwa, jeszcze raz dziękuję za wszystkie wpłaty, maile, ale także za różne rzeczy, które Państwo przysyłają. Chcę podziękować jednemu panu za projektor multimedialny, który właśnie postanowił nam ofiarować. Bardzo jesteśmy wdzięczni. No wszystkie te rzeczy służą innym, ten projektor się przyda, bo będziemy robili przecież także różne spotkania, prelekcje, pokazywali, głosy też odtwarzali nagrane, czy różne zdjęcia, które udaje nam się robić. My się także starali uczyć, edukować. Przychodzi, jeżeli mówimy już o nauce, to ktoś powie, ojej, nauka, ale przychodzi Jasiu do szkoły, do klasy wchodzi, a pan nauczyciel mówi, Jasiu, spóźniłeś się 20 minut, A Jasiu odpowiada, panie nauczycielu, na naukę nigdy nie jest za późno. Także, proszę Państwa, dziękuję za wysłuchanie mojej pogadanki. Zawsze można wyłączyć w połowie. Jak to mówią niektórzy, wszystko da się podzielić, pomnożyć. I dwie blondynki kupiły sobie jabłko. No i jedna przekroiła na pół to jabłko i mówi do drugiej, którą bierzesz połowę, tą prawą czy tą lewą? A tamta odpowiada, a jest coś pośrodku? Dziękuję, wszystkiego dobrego na nadchodzący tydzień.